Last, last. Holy shit.
Już sprzedał się. You are the most stupid person I met in this game. You have like max ten I Q, I, I, I think.
Max.
Ja nie chcę mi się ich słuchać, chuj z nimi.
<laughs> Nie wszyscy mają green, kurwa.
You can get banned for that vote, you know.
<laughs> Że bana za głosowanie, że go wywalić.
You shot and I got shot because of you. No.
<laughs> Yeah.
Jestem gównem.
<laughs>
W chuj.
Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka!
Kar, kar, kar. Ale miałem przeczucie.
Mammon i nie jego dzień. <laughs> Jaki tytuł. Mammon nie jego dzień. Wyjątkowo. Wyjątkowo ten dzień nie jest jego. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie jego dzień. Pierwszy raz widzę.
No muszę tą kolę, ale od pierwszego weźmiemy się za jakąś dietkę w miarę normalną, zobaczymy, jak to wyjdzie.
A, bo ten, ludzie pisali, że Mammon robi challenge jak Arena Gamer. Że miesiąc bez coli stara się. Miesiąc bez picia coli. Taki sam challenge zrobił Arena Gamer, ale chyba oszukiwał, bo po czwartym dniu było widać butelkę coli u niego na kamerze. <laughs> Ciekawe, jak to u Mammona będzie. No, zobaczymy.
Ja lubię właśnie bułeczki, bardzo lubię, no. Lubię bardzo bułeczki. Ja cały czas te same jem, takie z serem z Biedry, wiesz, oni tam je na miejscu pieką. Na nowym kompiku poświętujemy to se pogramy tam trochę w C S A z widzami, może zobaczymy.
One more window.
Aha, on wiedział, że tu jestem, czyli wysnajpił, tak jak pisał.
<laughs> I szybko poszło.
No trudno. Nie no, może sprawdził, ale ktoś tam pisał, że wysnajpił. Hmm. I nagle dziwo. Tak dzieje.
We do it again.
Wychyl oczko.
Going to back city.
Ciekawe, czemu nie puszuję tego A. Ciekawe.
It's only two B, I think.
Ciekawe, czemu nie puszuję gościu. O, już puszuję.
Tunnel, fuck.
I can I flash long. Last, last. Holy shit.
Full auto, full auto. No, no ma tego gość. Szkoda, sobie grę. Dobra, muszę sobie po prostu rozgrzać się.
Was it trouble?
Jaki jest sens, że ja to wyczekiwałem, jak przybiegł idiota i mi natupał.
Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka!
Doorway. Teraz powiedz mi, jaki jest sens grać w tą grę?
One A, one B.
A gość by pusznął ten banan, tylko ten, ten, w sensie T B. Tylko niestety, idiota musiał przybiec w dolny zbiec i gość cofnął trochę. Już sprzedał się. You are the most stupid person I met in this game. You have like max ten I Q, I, I, I think.
Max.
To jest po prostu chore, co chłop zrobił, no nie? Cześć.
Strike low.
A ten nie wiadomo, co robi, zoba.
mister Lew, te playsandy są tylko dla subów.
No! nine H P.
Where? O.
Dead.
Nie, no chyba zacznę faktycznie te Faceit grać, tylko chciałem tutaj, chciałem.
I flash
Czemu ten Mitoa mówi, że nie ma kasy na jedzenie i nagle ma kosę za półtora tysięcy? Bo on to dostał od, y, od tej stronki, co tam gra na niej, te skrzynki. To no on nie chciał pieniędzy, <laughs> tylko skina chciał. Bo ja sam mam współpracę, jak to wygląda. Albo wypłacasz w skinach, albo kasę. <laughs> I on kurwa miał skina. A potem gada, że nie ma pieniędzy. To,
Chciałem,
you green.
to tak jak z X-Gamerem, no tak. On nie dostaje kasy od X-Gamera, tylko mu wysyłają samego X-Gamera.
chciałem, kurwa, wrócić na tego Supremka.
I'm back, it was a speedrun shit.
Bardzo mi na tym zależało.
Yellow, come on, on A.
O, bo to Miller wysłał.
Let's go, yeah. C T one.
Nie wiem, czemu powinien spojrzał na mnie? Kurwa, nie wiem, nie rozumiem tego.
Did you flash something?
Eee, oni nic nie robią, to są trolle jebane. Nie da się w tą grę grać.
Fuck you, green.
Super mi gości dobrało do teamu, jestem bardzo dumny,
Something.
No co to jest dwieście?
że bardzo dobrze traktują osoby, które mają, kurwa, osiemnaście lat stażu u nich na platformie.
Let's go B. Maybe B.
Jestem bardzo wdzięczny
What?
Let's go B.
za tak wspaniałą platformę.
Okay.
Że zamiast kasy? No to nie, no to ja bym nie chciał.
A, nie widziałem ich przez debilne granaty i to mnie wkurwia właśnie. To mnie wkurwia. Zajebali mi granaty i ten dym z granatów zasłonił mi gościa. A, bany. Wkurwiają mnie tacy ludzie, no nie.
Maybe to ma, on ma. <laughs>
szesnaście H P. Nie, nie wiem, nie umiem już nawet granatów rzucać.
Nice slash.
Nie umiem już nawet granatów rzucać. Od, o, odbija mi się od tych kurwa pierdolonych...
Fuck you, fuck no.
Ja nie wiem. Nie rozumiem tego.
Fuck green.
Fucking green.
Ja wiem, nie chcę mi się ich słuchać, chuj z nimi.
<laughs> Nie wszyscy mówią fuck green, kurwa.
Nie wiem dlaczego, nie mogę zrzucić na milimetr granatu. Ja kiedyś, kurwa, mogłem zmieścić... Przecież tego się zmutowany jeszcze. Kiedyś mogłem...
To ptaku potem zobaczę.
Nie wiem, czemu tak jest. Dlaczego?
No.
Nie wiem.
No tu późno, tu późno dał zmutowanie teamu. Dopiero w ósmej rundzie. Bardzo późno.
Dlaczego trafiam w tą krawędź, kurwa, pierdoloną? No i zobacz. I teraz nie trafiłem. Nie wiem, w chuj to mam po prostu. Jestem gównem. Nie wiem, jak działa grawitacja. Ty wiesz, jak działa grawitacja. Muszę podkładkę zmienić i mouse skatesy, bo mam już zjechaną mouse skatesa, zerwałem jednego, ale no nie chcę jeszcze tego robić przed nowym kompem, kurwa. O właśnie. Myszka.
Ty, ty w jakiej gry grasz w wolnym czasie? Sywenia, powiem ci, że ostatnio w nic, naprawdę. Ja jedyne co gram, to na live w tego Enter the Gungeon. Nic nie gram, nic.
Generalnie mi się myszka wyłączyła, no nie. Nie wiem, wkurwia mnie już ta myszka powoli. Ten jebany przycisk pod spodem. Normalnie go wymontuję, kurwa. He jump down, jump down, jump down! Left! Idiota! Yes.
Czekam na te Diablo. Nie, nie chodzi, że ten. Nie ma co grać. Nie ma co grać.
Ninja, le right, ninja. Nie wiem, no teraz ja jestem ostatni. Nie wiem, czegoś ciągle brakuje. Ciągle jedno, jeden gość im zostaje żywy i to jest ten minus, ten gość, który kurde nic nie robił. Ja nie mam nawet jak starać się wygrać. Rozumiecie, o co chodzi? Ja nie mam nawet jak się starać. Nie mam nawet jak zrotować, którędy, bo oni już są ustawieni, bo te psy jebane, kurwa, co ze mną grają, kompletnie nie mają pojęcia o grze.
Siema Frozen, siema.
Ja się zastanawiam, jak oni, kurwa, grają w tą grę. Naprawdę, nie rozumiem tego.
Wpierdalałem go?
You can get banned for that votes. You know, stupid person.
<laughs> Że bana za głosowanie, że go wywalić, kurwa, mogą dostać.
Dobierają mi takich specjalistów od gierki, że nie chce mi się grać w grę powoli.
Nie historia, nigdy.
Kurwa, już chciałem skoczyć nożykiem go. Main bomb.
Oj, za to dostałeś bana, człowieku!
Gówno tam, naucz się pisać. Nawet pisać nie potrafisz, dziecko. Kurwa, ci ludzie są tacy durni, chuj z wami. Od razu wpierdalam wam na tydzień i kurwa będziecie opierdalać kiełbachę, tam nie będziecie nic pisać. Nie chce mi się, gówniarzu, z tobą użerać wiecznie jeden z drugim.
Gówniarzu.
To już jest żenujące po prostu. To jest tak, jakbyś kurwa srał se do ryja, no nie? Tak, tak to w moich oczach wygląda.
No, oczywiście musiał to powiedzieć, musiał. Nie wytrzymałby.
No i zobacz, ja nie mogę trafić kurwa z metra granata tutaj. Nie wiem, nie rozumiem tego. Dlaczego go nie trafiłem?
Wiem o co.
Kiedy ta kurwa tu przyszła? Ja pierdolę. Nie, no totalnie nie dla mnie jest ta gra. Tą dwójeczkę bardzo chętnie pogram. Kompik będzie już gotowy na niego. Akurat kurwa będę miał dwa miesiące, żeby wrócić do formy. Albo przynajmniej do jakiegoś czegoś takiego w miarę rozsądnego. No to jest bardzo ciekawe, kurwa. To jest bardzo ciekawe, no nie? Jak on tam dobiega tak szybko. Bo ja grałem kiedyś na cztery trzecie. Na tej. Nie wiem, jak to wygląda brzydko. Ja pierdolę. Jak i wydajecie tak radę grać? Na tym? Nice covering. Nie wiem, nie umiem tak grać chyba, ty.
Nice covering.
Nie wiem, nie umiem tak grać. Sorry, mordy.
Siema Rubi, siema.
Nie umiem tak grać.
Ale tak tylko nie umie grać, inaczej umie.
Dobra, wjeżdżamy, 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 musimy... Ech, cały czas ten jeden gość wie, gdzie jestem, no nie? Ten gówno wolf, coś tam, trudno. Nie wiem, nie umiem trafić.
Znowu. On cały czas te granaty robi.
Nie, trafiłem. Highway.
Ty, mi się wydaje, czy ta mapa jakoś inaczej kurwa wygląda, ja nie wiem.
Gdzie jestem, no nie? Ten gówno wolf, coś tam, trudno.
No to inaczej wygląda, no kurwa, na przykład to tutaj, gdzie ten chłop jest. Co to, co tu się stało? <laughs> Pięć lat temu to jest zmienione? <laughs> Ja pierdzielę. No tu pierwsza raz widzę ten pokój na przykład na tym kurwa, na tej mapie. O Boże.
Czas ten jeden gość wie, gdzie jestem, no nie? Ten gówno wolf, coś tam, trudno. Nie wiem, nie umiem trafić. Nie, trafiłem. Highway.
Nice. Close range, left, left, middle left. Close, close. Nie wiem, za dużo wiedzą ci goście, ale chuj tam. Widać, jestem mistrzami świata.
No dużo wiedzą.
Nie wpuszczą.
Destroyer osiemnaście plus.
Zobacz. You shot and I got shot because of you. No. Jebany śmieć, człowieku. On strzelił i przez niego mnie wyjebali, ty. Kick this shit. He's fucking team killing, broski. Okay, so he will get eventually anyway banned because of reports of team killing. No worries. You can suck his balls if you like. But in next game he might kill you. Or you can meet other kind of this person. I cannot focus when somebody is shooting me. I'm walking, I'm waiting for a man and he's pre-firing, they hear him and I'm getting shot because of him. fifty H P left side, under the vent. Czasem macie gorszy strasznie dzień i chuj, no nic nie zrobisz, stary. Nieważne jak dobrze byś chciał, to się nie uda. A ja mówię, muszę wymienić podkładkę i ślizgacze pod myszką, a nie chcę na razie tego robić, bo bardzo chciałem to zrobić, że ja będę miał nowy komputer już, tak?
Ślizgacze.
Chciałem mieć wszystko wtedy fajnie, nowe, świeże, takie, że siadam i nie muszę się o nic martwić. Zobacz, co są chłopy. W jednym miejscu w trzech stoją. Jeden granat i ich nie ma. To jest śmieszne, no nie? To jest normalnie śmieszne. Highway. I zobacz, patrzyłem tam, nie wychylił śmieć. Tylko ułamek sekundy, że się w bok obróciłem, wyszedł, od razu strzelił, mnie zabił. To jest właśnie to, że ja nie wiem, dlaczego tak się kurwa mi cały czas dzieje. To mnie tak denerwuje. Plant, plant.
Plant for main.
Catwalk, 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 quad, catwalk, quad, quad, catwalk. He's defusing. Oh my god.
Yeah.
Jestem gównem.
<laughs>
Jestem gównem, zjebałem. Powinienem go zabić.
Dziadek.
Double, double. Triple, triple. W linii stanęli. W linii stanęli. Chuj z nimi. O, już rangę straciłem przez kurwiska jebane. Ta, bez kitu. To jest mój dzień, kurwa. Chuj, jeszcze jeden. Ostatni mecz gram.
Niestety, mój team jest niepomyślny. Niestety, ten C A F K stoi. Nice A F K. We fucked up the round because of you.
Pierwsza runda.
So congratulations that you entered the game without checking anything. Ciężko się gra w tą grę, bez kitu.
<laughs> Nadzór Mamona na streamie. A schizo.
Widzisz, ludzie mają wyjebane człowieku i nie da się progresować przez to. Tak samo jest w Lidze Legend. Ty chcesz, ale trafiasz na takich kurwa psów, co nie chcą. No i stoi mnie blokuje gówno, nie mogę biec. Zobacz.
Nie może biec.
Ja pierdolę i znowu ten sam idiota.
Widziałem, Adley, widziałem. Schizo.
Teraz prawie ginę jeszcze przed niego. Water and heaven, water and heaven. Jeszcze mi zajebał mój zawupy. Jeszcze mi zajebał mój zawupy. I to jest najlepsze, że w niego strzelają i dostaję. Level trzeci, czterech znajomych.
<laughs> Tubson.
Aszkow. Ja pierdolę, dwa razy go trafiłem, ale... Myślałem, że drugi głowa, ale jednak nie.
Ja pierdolę, ja myślałem, że ten, ten skin to jakiś rare jest, a to, to co innego jest. Ja myślałem, że to ten inny taki kurwa, niebieski. Ale wątpię.
Aszkow. Aszkow. Level trzeci, dwudziestu znajomych. <laughs> Poziom trzeci. Widział nogi jego, ale jest kurwa chory.
No, taki Lidl Gem.
Behind the wall, behind the wall. Nie wierzę w ten timing.
A tam, a tam były takie huśtawki tutaj, kurwa. O. A, a pamiętacie, to kiedyś ten, yy, to chyba na początku Fortnite'a coś takiego było, że te huśtawki tak wypierdalały w kosmos.
Widział
Było coś takiego i za to bana chyba go można było dostać. Jak ten Fortnite wychodził dopiero. No, było coś takiego, było. W G T A cztery też. No, permy za to były, za tą huśtawkę.
Widział nogi tego gościa, no nie. Ejej, nie chcę mi się kurwa nic robić już. Nie, po prostu to jest nie mój dzień, widzowie, widzicie. Po prostu to jest nie mój dzień.
Nie, dzień jego.
Nie wiem, jak on to przeżył. Muszę po prostu wrócić do gry, muszę wrócić do gry, naprawdę, w chuj lat nie grałem i to ja to czuję, no nie jestem wolniejszy, już te pomysły na,
Co on gada? Co on gada, że w chuj lat nie grał. I on tak mówi ze wszystkim, z Rustem, z LoLem, w C S-ie i tak dalej. On ma tyle tysięcy godzin, godzin we wszystko. Nie wiem, ale musi sobie przypomnieć.
na nowo testuję, zamiast wiedzieć, co powinien, powinienem zagrać, wiecie o co chodzi, no takie kurwa ten. Ale mam takie jeszcze smykałkę, że jak ktoś gra i poprowadzi, to zagram dobrze pod niego, wiesz o co chodzi, ale samemu tak jakby momentami. W ogóle to są fajne takie wieżyczki, nie wiedziałem, pa, na tych
Zapamiętaj moje imię, Ryszard. Niedługo dostaniesz nowy boiler i psa. Dobra, Rysiek.
nożykach, o kurwa. Nie wiem, dziwne to jest bardzo, że osiem H P mu zostało. No nie, dziwne to jest bardzo, że w takich momentach mi wychodzą. Widzisz, jestem chujowy, jestem gównem, po prostu. Pyk, pyk, pyk.
One long, one is long.
No Kamilek się obudził troszkę
Ja, jak sobie Mammon kiedyś tłumaczył, że jest chujowy, jak grał off-stream kiedyś? Nie wiem. Nie wiem. Może coś mówi, że sprzęt albo coś tam, nie wiem.
już, już reakcja szybsza. Cześć Enrique.
Check short. Check long.
Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka!
Kar, kar, kar. Ale miałem przeczucie. Kar, together, together. Nice.
Siema, studny chuj, siema.
No, szmata wie. Aj tam kurwa.
Nienawiść.
No oczywiście Aszkow, kto inny kurwa. No ten kurwa się czai, zamiast ich zajebać. Ale muszę ten zmienić, bo mi się nie zatrzyma myszka w tym samym miejscu cały czas, bo przez to jakie jest podłoże nie... Równe, nie, jak to powiedzieć. Bo ten meszek mi się, wiecie, mam taką podkładeczkę i ten meszek mi się z niej spierdolił.
No, no. O, on, o, on już o tym meszku gada któryś kurwa tydzień, że jakiś meszek ma.
I przez ten
Na tym, na podkładce, meszek.
meszek jest problem, bo przez ten meszek nie jestem w stanie nawet... Feniks, Feniks. No, teraz ten, kurwa. Nie wierzę w to po prostu, że wiedzieli, no nie? Nie wierzę w to po prostu, że wiedzieli. Rozumiesz, tam jest dwa... W żadnej rundzie, w żadnej nie rzuciły tam szmaty granatów. Teraz biegłem, dwa granaty mi rzucili. No ja to nie wierzę, zobacz, ja nie mam szczęścia w ogóle do tego, źle to wyczuwam dzisiaj. Wczoraj fajnie przeczuwałem, a to gdzie pobiegną, a to to dzisiaj kompletnie nie mam wyczucia.
No nie jego dzień.
O.
No, zrulo to jest najgorsze.
Nie wiem, to jest takie szmaciarstwo, kurwa, tak ludzie bez- bezczelnie grają, rozumiesz, kurwa, że nie wiem.
Siema, Hubi, siema.
No. Dzięki za gierkę, Kamilek.
<laughs> Dzięki. Wszystkiego dobrego. Proszę, jaki kulturalny widzu.
<laughs> Nie, pierwszy raz.
Even in my heart, I see.
Pierwszy raz jakiś gość grał z Mammonem i powiedział dzięki za grę i siema. Pierwsza z historii, aż się Mammon zdziwił. Ja pierdzielę. Też się zdziwiłem.